Łup, łup, siemano ekipa, znajdujemy się teraz w samym centrum Minorki i tak naprawdę w największym i najwyższym, w sensie w najwyższym punkcie, 357 metrów nad poziomem morza. Niesamowita akcja, słuchajcie, niesamowite widoki, zapierają dech w piersi. Powiem wam, że jest tu wiele w ogóle rzeczy do zobaczenia. Wjeżdżaliśmy chyba 3,2 dokładnie kilometra, z tego co czytałem, trasą taką krętą na samą górę. Coś niesamowitego, coś pięknego. El Toro, moi drodzy, El Toro, najwyższy szczyt Minorki. Jest tu wiele fajnych rzeczy do zobaczenia, pozostałości klasztoru, piękna statua Chrystusa i pewnie o wiele więcej. Zresztą oglądajcie filmik, obczajcie to, jak to wygląda, ale powiem wam tak, ujęcia z dronika sztosiwo, sztosiwo. Jedynym chyba takim minusikiem jest to, że mega smali słońce, jest to ciężkie do kontroli, ale tak poza tym powiem wam, że bajeczka. El Toro, El Toro, Minorca, siemandero.
Siemandero, witamy z powrotem. Słuchajcie, ekipa, powiem wam tak. Tak niesamowite miejsce, tak inspirujące miejsce, że się aż nie chce stąd wyjeżdżać. Siedzieliśmy już tutaj godzinkę, mniej więcej sobie oglądaliśmy, co tu się znajduje dookoła. Jest fajna mała restauracja. Naprawdę, jak będziecie kiedyś na Minorce, koniecznie, koniecznie wbijamy na El Toro. Na sam szczyt, bratku. Na sam szczyt. Dużo inspiracji, dużo miłości. Łup, łup, siemano, wujek Archie. Co jest mela? My już, słuchajcie, w aucie jedziemy do drugiego punkciku. El Toro bomba, nie? Bombastic. Mała trochę marudna, ale co się dziwić, 9 miesięcy. Dzidzia podróżuje już po świecie. Nieźle, nie? Gitereka. Siemano. Powiedz łup, łup. <laughs> Do zobaczyska zaraz, nie? Idziemy, Lolo? Idziemy pokimać. Ola misiaki, wiecie co? To jest niesamowite. Zatrzymaliśmy się przypadkiem w miejscu, które nazywa się Es Grau. To jest taka piękna mała zatoka. Przepiękne mamy takie puby, bary. To jest fenomenalne, słuchajcie. A co chciałem powiedzieć? Ja chciałem powiedzieć to, że w ogóle fantastyczne jest to, że wiecie, przypadkiem gdzieś się zatrzymujesz i okazuje się miejsce tak, tak piękne, tak niesamowite, że to się w głowie nie mieści. Dlatego zachęcam, żebyście jak kiedyś będziecie tutaj sprawdzili. Miejsce się nazywa Es Grau, jest tu kilka fajnych knajp. My byliśmy tylko w jednej, zjedliśmy tutaj show jakąś pizzę z ich serami, coś niesamowitego. No ale polecam. Zresztą zobaczcie, bo polatałem tutaj troszkę dronem, to zobaczcie sobie, jak wyglądają te wszystkie ujęcia. No sztos! Sztos, mordeczka, człowieku, sztos.
I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free.
I am made to be free.
To chyba drugi przystanek już dzisiaj, nie?
Tak? Melcia, uśmiechnij się.
Mela, uśmiechnij się.
Do kamery.
Przystanek numer 2 zaliczony.
Uśmiech, wyjmij Monika.
Przystanek numer 2 zaliczony. I lecimy dalej, Marudo.
Gdzie idziemy?
Lecimy dalej. Hola chicos, siemandero. Słuchajcie, dotarliśmy do kolejnego pięknego spotu. Mamy za sobą, widzicie, przecudowną, piękną latarnię, tylko nie do końca, przyznam się szczerze, bez bicia, wiem cokolwiek na jej temat. Dlatego, bo w sumie dlatego, bo jechaliśmy, zatrzymaliśmy się przypadkiem, znaleźliśmy jakiś punkt na mapie. Też on był bardzo polecany, ale wiecie, jak my tak wszystko czytamy każdego dnia, to nie jesteś w stanie wszystkiego zapamiętać. Dlatego odnośniki wszystkie będą gdzieś tam u dołu, możecie sobie poczytać. Ja z przyjemnością sam sobie je poczytam. Sorry. To jest? To jest aktywna latarnia morska na tej wyspie, na Minorce, moi drodzy. Coś pięknego. Staro Faro de Favartix. Faro de Favartix. Jakoś tak. <laughs> Poczytajcie. Piękne miejsce, niesamowite. Nie mogliśmy wejść do środka, jest wszystko zamknięte, prawdopodobnie ze względu na pandemię, ale obczajcie sobie, moi drodzy, ujęcia z dronika. No, voilà, bravissimo. Sztosiwo, sztosiwo. <laughs> Dobra, idę sobie trochę pochodzę tutaj, pozwiedzam. Jak znajdę coś jeszcze ciekawego, to z przyjemnością odpalę kamerkę. Dziewczyny już jedzą, w sensie Amelia już je. I ruszymy chyba dalej w kolejne miejsce. Ale powiem wam, mam takie jedno przemyślenie, że na tym wyjeździe najbardziej co mnie wkurza, to wkurza ta pogoda, gdzie jest raz słońce, raz szaro, raz słońce, raz szaro i przede wszystkim deszcz. No bo nie oszukujmy się, nie deszcz, przepraszam, nie deszcz, a pochmurne niebo. Nie oszukujmy się, żeby zrobić zdjęcia dla tej latarni albo przelot w momencie, kiedy jest zachód słońca, przepięknie wszystko oświetlone, no baja. Ale i tak jest pięknie, także zachęcam do oglądania. Siemandero, do zaraz. Oj, misiaki, powiem wam, że miałem polatać tutaj gimbalem jeszcze, ale chyba nie ma sensu, co Marta?
Nie możesz zrobić plażę.
No ale kurczę, no już dronikiem jest tak pięknie, a co tu za plaża jest? Skały, skały, jeszcze raz skały. No powiem wam, że jak już zrobisz przelot dronem, to nie ma opcji, żebyś takie obiekty duże pokazał lepiej niżeli dronem. Tak mi się wydaje, wiesz, chyba że wewnątrz jakieś małe, minimalistyczne rzeczy, no ale nie możemy wejść. To co, lecimy dalej? A gdzie lecimy dalej?
Na plażę.
A gdzie na plażę?
Dobra. Lecimy na wschód wyspy. A jak już dolecimy na wschód wyspy? Na zachód? Na zachód wyspy. A jak już dolecimy na zachód wyspy i dowiemy się, jaka to jest plaża, bo przeczytamy, to damy wam znać. Do zobaczyska zaraz. Siemano. Archie Legend. Łup, łup. Dzień dobry, kochana ekipo, siemandero. Sorry, że dopiero teraz, jak już jesteśmy w trasie, ale słuchajcie, czasami z tym szkrabem niewiele można. Co pewnie zaraz właśnie, co pewnie szkrab pokaże. Uuu. Idziemy sobie na piękną plażę. Chyba z 15 minut przez lasek. To wszystko fajnie zabezpieczone, wszystko fajnie jest zrobione. Z tym, że początek trasy nie jest taki zacny i piękny, jakby to wszystko mogło wyglądać. Także no, miśki, dużo tabołów, wszystko na plecach, ale za chwilę docieramy na miejsce. Mela trochę marudna, dzisiaj bez humoru, bo kobiety tak czasem mają, tak? Ale zaraz to wszystko się naprawi. Do zobaczyska za chwilę, siemandero. Łup, łup. Hej, hej. Hej, hej, zacna ekipo. <laughs> Mamo, ja nie chcę być youtuberem. Nie chcę być youtuberem.
Wow, otwarte umysły. Plażing, smażing zaliczony, moi drodzy, piękna kolejna plaża za nami. Teraz wybieramy się w miejsce, które naprawdę jest wyjątkowe, które jest bardzo znane na tej wysepce. Prawdopodobnie, tak mówią, nie wiem, ile w tym jest prawdy, przekonamy się za chwilę. Mówią, że to jest najpiękniejsza plaża. Chodzi o tą plażę, na którą za chwilę się wybierzemy. Ale słuchajcie, wróćmy na chwilę jeszcze do tej plaży. Jest jedna rzecz. Wkleję wam nazwy poniżej, wszystkie linki niezbędne i tak dalej. Tylko pamiętajcie, że jak przyjedziecie tutaj autkiem, ktoś z was kiedykolwiek, to musicie zostawić autko i pedałować 15-20 minut. Nie ma tu żadnego sklepu ani miejsca, gdzie możecie kupić coś do jedzonka, do picia, także lepiej się zaopatrzyć. My byliśmy zaopatrzeni, no ale słuchajcie, to trochę taki też fartek trafiliśmy, no ale mówię wam, koniecznie picie, jedzonko, no i co? Enjoy my brother, enjoy my sister, so amazing, so fucking cool. Mówię wam, naprawdę, rewelacja. Dobra, lećmy dalej, żeby nie przedłużać. Adios, muchachos. No i do zobaczyska za chwilę. <laughs> Legend, legend. Yo, siemandero ekipa, słuchajcie, dotarliśmy na miejsce, powiem wam tak. Plaża niesamowita, coś pięknego, coś wspaniałego. Chociaż niby najpiękniejsza plaża na wyspie, Macarella, bo tak ją zwą, o ile dobrze to wymawiam. No a dla mnie jednak nie. Dla mnie na przykład było dużo, dużo lepiej, dużo piękniej, dużo sympatyczniej i większe wrażenie zrobiła ta plaża, na której byliśmy wcześniej, którą widzieliście zresztą wcześniej. Nie wiem, za chwilę będziecie mogli sami porównać, bo wykonałem tutaj też lot dronikiem, chociaż nie było lekko, bo czepiał nam się pan, sprawdzał licencję, tego typu rzeczy. No, powiem wam, no dali mi trochę w kość. No ale powiem wam, że było warto przybyć, dużo miłości, zero zazdrości. Zapraszam, obczajcie temat, a my powoli zbieramy się już do domciu, a raczej do hotelu. <laughs> Do domciu, nieźle. Do domciu jeszcze za 3 dni. Więc dużo miłości, zero zazdrości, siemandero. Łup, łup.